Ile mam słodyczy?
Jakieś wrażenia z busa? Pierwsze. Kto chce coś powiedzieć?
Nie da się, nie da się oddychać.
Nie.
Nie wiem, chyba podobnym jechaliśmy do ten, na Podhale Cup.
A?
A ty wiesz co, ja wczoraj wróciłem do domu od...
A? Maki? Jak tam maki? No. Rosną? Maki?
Borysa ostatnio widziałem
O, jest Barty.
Cały, cały jestem
Co tam? Ile jeszcze byś pobiegał? Chyba jeszcze byś przebiegł tam później coś. Ile byś? Tak jeszcze ze dwa, ze trzy długości byś zrobił, spokojnie, nie? Tak myślałem, bo widziałem, wiesz, masz moc, masz moc.
Dzięki.
O, siema chłopaki, dwa dziesięć. Chcecie być u nas na, na internetach? Chcecie? No to powiedzcie coś fajnego. Nie? No dobra, to ciebie to chowaj, chowaj się. A, no to nara. To się wytnie, spokojnie. To nie mów za wszystkich. Ten, kto chce, to niech będzie.
Nie, to jest tak, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
<laughs> Nie, fajnie tam gracie. Jak tam nowy trener?
Bardzo dobrze.
Tak? Dobrze? Miły, czy tam goni was?
Bardzo miły.
Miły? A pompki robicie, czy nie? A, nie trzeba, no w sumie.
Giga czadem.
Jak, u pani Ewy nie robiliście? A, no, tak myślałem. Dobra, na razie. Dobrej, dobrej podróży.
Nie wiem. Krystian, Krystian Elo.
Krystian, ja mogę jechać.
Ja, chłopaki, nie przejmować się, bo się wszyscy
<laughs>